Marcin Dominiak z tej strony. Chciałbym zaprosić oficjalnie na kurs organizowany przez naszą akademię, czyli Holistic Way Academy. Jak sami widzicie na powyższej prezentacji, jest to dyplom level 3 w dziedzinie holistycznego masażu ciała. Przybliżę króciutko może nomenklaturę brytyjską. Jeśli chodzi o oficjalny system jakby nadawania różnej certyfikacji w systemie angielskim, najniższy to jest award, potem jest certificate, a potem jest diploma. Jak tutaj widzicie, mamy dyplom, czyli diploma. Jest to w tej nomenklaturze, no jakby można było powiedzieć, najwyższe tutaj uznanie kwalifikacji zawodowych. My jako Holistic Way Academy na ten kurs uzyskaliśmy akredytację ThinkTreeHub, która również ma odpowiednik 20 punktów CPD. Nasz kurs składa się z części zarówno teoretycznej i praktycznej. Pakiet teorii online obejmuje następujące zagadnienia. Anatomia, fizjologia i patologia, to jest dział pierwszy, dział drugi to jest bezpieczeństwo i higiena pracy, dział trzeci to biznes i zarządzanie. To one wszystkie razem współtworzą tak zwane bundle, czyli jakby taką całość, która to jest podstawą następnie do uzyskania dalszych kwalifikacji zawodowych na planie praktycznym. Na początku praktyki jest jeszcze kwestia poruszona dotycząca historii i filozofii masażu, jak również korzyści z masażu, tych fizycznych i tych psychologicznych. Sesje praktyczne będą odbywały się przez 8 pełnych dni, przeważnie będą to 4 kolejne weekendy, czyli sobota, niedzielę. W czasie sesji praktycznych będziemy poruszali następujące zagadnienia. Najpierw będzie wprowadzenie do masażu, czyli przygotowanie do zabiegu, wywiad z klientem, formularz konsultacyjny i będzie omówiona postawa ciała terapeuty. Bardzo dużą uwagę zwracam na tak zwane zadania przedzabiegowe, czyli na konsultacje z klientem i potencjalne przeciwwskazania. Musimy zwracać szczególną uwagę na to, kogo masujemy, kto jest poddawany terapii przez nas i musimy tutaj przeprowadzić bardzo dogłębny wywiad z każdą osobą, która przychodzi na świadczone przez nas usługi przed dokonaniem treatmentu. Jeżeli już mamy osobę, którą możemy masować, ja tutaj będę zwracał bardzo dużą uwagę na przeprowadzenie tak zwanej obserwacji i palpacji, czyli badania dotykowego ciała naszego klienta. Dodatkowo ta procedura będzie wsparta o rysunek ludzkiego ciała z oznaczeniami, na przykład zakresu ruchu stawów, jak również sztywności poszczególnych mięśni, bądź też na przykład oznaczania tak zwanych muscle knots, czyli węzłów mięśniowych. Wtedy Zanim przystępujemy do samej terapii masażu, możemy porównać sobie, co nam klient mówi, co jego zdaniem powinno być, jakie on ma oczekiwania wobec nas jako masażysty, a z drugiej strony my obserwujemy ciało klienta i możemy poza jego sugestiami również wskazać, że na przykład lewy staw barkowy ma większy zakres ruchu niż prawy staw barkowy, to się wiąże z okalającymi go mięśniami i na przykład warto byłoby poświęcić troszkę czasu podczas terapii, aby poprawić ruchomość tego właśnie stawu. Jeżeli mówimy już o samym rozpoczęciu masażu, ważne jest połączenie z klientem, czyli my musimy być ugruntowani i energetycznie połączeni. Kolejną istotną kwestią jest tak zwana prawidłowa postawa ciała masażysty. To jest bardzo ważne, dlatego że wiele masażystów po dość krótkim praktykowaniu swojego zawodu ma wysokie ryzyko nabawienia się różnego rodzaju kontuzji. Tutaj, wykorzystując tak zwane body weight, czyli wagę naszego ciała i ruchy wykonywane z bioder, możemy znacznie zminimalizować ryzyko właśnie wystąpienia u nas takich schorzeń bądź też kontuzji związanych z wykonywanym przez nas zawodem. Kolejnym ważnym punktem jest tak zwane praktyczne użycie różnych aplikatorów, czyli na przykład będą to dłonie, będzie to podstawa dłoni przy petrissage, czyli przy działaniu głębokotkankowym, czyli wchodzeniem w bardziej, no tutaj deep tissue, czyli głębiej w ciało klienta. Będą to same palce, kciuki, mogą być wzmocnione kciuki, a jeśli chodzi o masaż leczniczy i sportowy, również przedramię i łokcie. Ważną rzeczą będą mówione przeze mnie podstawowe techniki masażu klasycznego. Na początku będzie to oczywiście głaskanie, czyli effleurage, potem rozcieranie, ugniatanie, czyli petrissage, tarcie, ściskanie, wibracja oraz wstrząsanie. Ważną kwestią jest tak zwana konstrukcja klamrowa, czyli rozpoczynamy od effleurage i kończymy na effleurage, czyli zaczynamy głaskaniem i kończymy głaskaniem. Dodatkowo tak zwane specyficzne techniki masażu. Pierwszą z nich, to co po angielsku nazywa się MET, czyli Muscle Energy Technique, to po polsku jest akronim TEM, czyli techniki energii mięśniowej. Wykorzystują one energię mięśni w postaci delikatnych skurczów izometrycznych celem rozluźnienia mięśni. Kolejną techniką będzie tak zwane TRP, czyli technika rozluźnienia pozycyjnego, po angielsku Positional Release Technique, czyli PRT. Jest to technika manualna, która bardzo dobrze sprawdza się między innymi w skurczach mięśni i przewlekłych bólach. Jest to technika, która swoje źródło ma w osteopatii. Kolejną techniką będzie TNM, czyli techniki nerwowo-mięśniowe, czyli naprzemienne poziomy skoncentrowanego nacisku na obszary skurczu mięśni. To się wiąże z techniką punktów spustowych, z tak zwanymi trigger pointami. Jest to technika bardzo szeroko stosowana, zwłaszcza w masażu głębokotkankowym i leczniczym. Dodatkowo, ponieważ mówimy o holistycznym masażu ciała, zwrócę Waszą uwagę na bliskość i tak naprawdę równoległość pracy nas jako terapeutów z ciałem naszego klienta połączoną z energią. Jak wszyscy wiemy, bardzo ważne jest to ugruntowanie się i połączenie energetyczne z klientem na początku masażu i odpowiednie odcięcie energetyczne na koniec masażu. Natomiast jeśli chodzi o sam dotyk, przecież wiemy, że za naszą uwagą idzie energia. Tak samo za naszym dotykiem idzie energia. Chodzi o to, żeby ta energia była jak najbardziej wysokowibracyjna. Czyli bioenergoterapia będzie tutaj połączona z masażem klasycznym i leczniczym. Można by to nazwać elementami masażu energetycznego, również stabilizacji czakr i przepływu energii przez poszczególne meridiany. Czyli jak sami widzicie, tutaj wymiar naszej pracy z układem nerwowym będzie bardzo szeroki, typowo holistyczny, czyli poza fizykalnym dotykaniem mięśni, również będziemy się uczyli różnych podstaw technik bioenergoterapeutycznych, aby ten zabieg był jak najbardziej skuteczny. Dodatkowo będziemy omawiali techniki radzenia sobie ze stresem. Jak sami wiemy, przyczynami napięć mięśniowych, poza na przykład tak zwanym syndromem jednej pozycji, czyli na przykład pozycją, gdzie tylko siedzimy 8 godzin w pracy, bądź też gdy na przykład nasza praca jest bardzo wymagająca od nas dużego nakładu fizycznego, wtedy nasze mięśnie są bardziej podatne na uleganie różnego rodzaju kontuzjom. Poza tymi przyczynami fizycznymi również jest element stresu, który bardzo wpływa na nasz centralny układ nerwowy, a to z kolei wpływa na napięcie mięśniowe, czyli tutaj połączenie przyczyn energetycznych, nazwijmy to emocjonalno-mentalnych, a tych fizycznych, które się przekładają na napięcie mięśniowe, jest bardzo bliskie i temu będzie poświęcona też spora część kursu. Dodatkowo też ważne są tak zwane przeciwzapalne kwasy tłuszczowe, mowa tutaj o omegach 3, zwłaszcza tych wspartych o polifenole. Chodzi tutaj głównie o to, aby stany zapalne, na przykład stawów, były poza techniką fizykalno-manualną również wsparte o odżywianie komórkowe od wewnątrz. I tutaj właśnie bardzo ważna jest rola kwasów tłuszczowych. One również stanowią dość duży czynnik budulca na poziomie biologicznym, jeśli chodzi o nasz mózg, czyli centralny układ nerwowy, co z kolei wpływa również na rozluźnienie mięśni. Mówimy głównie o kwasach EPA i DHA. Ponieważ nasz kurs jest oficjalnie akredytowany przez ThinkTreeHub, czyli Międzynarodowe Stowarzyszenie Zawodowe zajmujące się terapią komplementarną, zdrowiem i dobrym samopoczuciem, musimy spełniać pewne wymogi formalne. Aby te wymogi zostały spełnione, musi każdy z uczestników kursu zobligowany jest do wykonania 9 tak zwanych case studies, czyli studiów przypadku. Będą to w ramach tego kursu 3 zabiegi na 3 różnych osobach, każdy z odstępem około tygodniowym pomiędzy poszczególnymi treatmentami. Jeśli chodzi o ocenę umiejętności kursantów, odbędzie się ona w ostatni dzień sesji praktycznej. Po ukończeniu wszystkich modułów i studiów przypadku otrzymacie dyplom Level 3 holistycznego masażu ciała z akredytacją ThinkTreeHub. Będziecie mogli ubiegać się o ubezpieczenie zawodowe w zawodzie masażysty na terenie UK Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na najbliższy kurs w imieniu Holistic Way Academy. Pozdrawiam serdecznie, Marcin Dominiak.